Dzień dobry, dzień dobry. Dziś mnie odwiedził Kubuś Puchatek, dlatego wiersz będzie o nim. W wielkim lesie mieszka miś, znany dzieciom nie od dziś. Po gęstwinie często bryka, z przyjaciółmi się spotyka. To Puchatek Kubuś jest, bardzo lubi miodek jeść. Ma okrągły duży brzuszek, wielki z niego łakomczuszek. Koleguje się z prosiaczkiem, małym słodkim nieboraczkiem. Lubi bawić się z tygryskiem, skakać razem nad urwiskiem, z kłapouchem muchy łapać, z sową łapki sobie drapać. Bo Puchatek, każdy wie, przyjacielem wszystkich jest.